Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dziś na dwudziestego siódmego października mamy zdrapki z numerem dwadzieścia siedem. Ja to oczywiście nagrywam wieczorem dwudziestego szóstego, także yy, i co mamy? Hmm, mam dwa razy czas na premię z dwóch różnych punktów. Yy, mam elektryczny, elektryzujący cash, yy, neonowe siedem, szmaragdowy, linię za trójkę i trzy dwójeczki, czarny kot, laki siedem i pensję. Dzisiaj też za trzydzieści cztery złote wkład. No troszkę gorzej było tutaj zdobyć te zdrapeczki, także to co tam mogłam, to wyszukałam. Szukamy w czarnym kotku trzydzieści trzy i trzydzieści jeden. Wczoraj biały wygrał, a to jest z tej samej paczki, także pewnie czarny tutaj już będzie przegrany. Jest dwadzieścia dwa, trzydzieści, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, siedemnaście i tu czterdzieści, także tak jak mówiłam, czarny kotek przegrany. Dobra. Zobaczmy, Lucky siedem, tutaj jedenaście i dwadzieścia trzy. Takich liczb szukamy. Jest dwanaście, czternaście, szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, osiemnaście, dwadzieścia jeden i dwadzieścia sześć. Tutaj nic nie ma, a w bonusie mamy kwiat, powinna być podkowa, także też przegrana. Pensyjka, wersja ta czarna. Tutaj numer dwanaście i dwadzieścia siedem, no tak jak numer zdrapki. Czy coś tutaj będzie? No już widzę dwadzieścia osiem, czyli nie ma. trzydzieści trzy, dalej trzydzieści, kolejna liczba to czternaście, trzy i na końcu dwadzieścia cztery, czyli dzisiaj wszystkie maluszki przegrane. A zróbmy sobie może teraz ten szmaragdowy. Tutaj wygrywa dwanaście, dalej siedemnaście, dwadzieścia cztery oraz trójeczka. Możemy też tego szmaragda znaleźć.
dwadzieścia osiem to nie ma, piętnaście też nie ma, osiemnaście no to już blisko, jedenaście też blisko i dziewięć nie ma nic. Dalej trzydzieści trzy, jeden, trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem i ostatnie to dwadzieścia trzy, także jest przegrana. Linię za trójeczkę i tutaj tak. Pierwszy symbol to gwiazda. Jest tutaj u góry gwiazdeczka. Jest druga. Dobra, dalej śliwka. Czy śliwka jest? Nie ma. Kolejny symbol to złoto. Nie mamy tu. Dalej słońce. Też jedno. Truskawka. Jest tutaj. Truskaweczki były dwie. Kolejny to mm, klucz. Mamy tu. Jest tu kolejny i następny. Dalej korona. Mamy tu. I tylko jedną. No to kolejny symbol to sakwa. Ale sakwy nie ma. Dalej mamy jabłuszko, którego też nie ma. Biedronka. No też nie ma. Gruszka. Gruszka już tutaj jest jedna, ale tylko jedna. No to diament. Diamentu nie ma. Słonik. Mamy tu słonia u góry. Jest słoń, nam daje linię. A tak nie było tych symboli. Dalej tęcza. Jest tutaj jedna. Chyba że ja coś ominęłam i nie widzę. Teraz ananas. Mamy tu dwa razy. Kolejny to księżyc. <clears throat> Dalej jest cytryna. Mamy tu cytrynkę i tylko jedną. To kolejny jest podkowa. Jest tu, jest tutaj. Następny to trefl. Kolejny to winogrono, dzwonek i na końcu pik. Jest tutaj, tu i tutaj. Dobrze, a tu mamy trzy złote. Mhm. Dobra, czyli jest wygrana. Jest trójeczka pierwsza. Neonowe siedem. Tutaj szukamy po prostu siódemki albo gwiazdy. Jest pięć, osiem, jest siódemka. Fajnie. osiem, dziewięć, cztery. Jest druga siódemka. sześć, dwa i na końcu cztery. A pod siódemkami tutaj mamy pierwszą i tutaj jest dyszka. No fajnie. I pod drugą dwadzieścia. Trzy dychy by było? Można tyle? No można. Pierwszy raz mam takie, taką wygraną w ogóle pod tą zdrapką. Mamy kontrolne T T, także pewnie się zgadza. No to już fajnie, trzydzieści trzy złote, prawie odzyskana całość. Czas na premię. Tutaj mamy tą pierwszą. A tutaj szukam tak trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa, trzydzieści pięć i trzydzieści dwa, prawie same trzydziestki. A moja tak trzydzieści sześć, no bliziutko. Dalej siedemnaście nie ma, czternaście też nie, trzydziestki, no akurat tego nie ma, trzydzieści jeden no też nie ma, trzydzieści cztery przeskoczyło, dwadzieścia cztery nie ma, sześć, Tu jest siódemka i dwanaście. No fajnie, tutaj nic nie dali. Jest pusta. Elektryzujący cash. I tutaj mamy tak. Wygrywające to trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery oraz dziewiętnaście. I mamy dziewiętnastkę na początek. Super. I trzydzieści dziewięć jest. I dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia dwa tutaj już nie ma. osiem też nie ma. Dziewiątki. No szkoda, że tutaj nie dali dziewiątki, by była taka zdrapka. Ale dali dwadzieścia cztery, też jest wygrana. trzydzieści pięć nie ma. czterdzieści trzy nie ma. I na końcu dwadzieścia sześć też nie ma. To co? Są cztery wygrane, tak? Tu mamy piątkę, trzydzieści dziewięć piątka, dwadzieścia dziewięć piątka i dwadzieścia cztery. Jest dwie dyszki. Czy będzie bonus? Żarówka? Jest żarówka. Piątak? Tak jest. Ale jest fajnie. Mamy dwadzieścia pięć złotych na tej zdrapeczce. Bardzo fajna. Możemy tyle wygrać. Super. I ostatnia już na dzisiaj. Czas na premię. Zobaczmy, co tutaj się... Czy chociaż jedna ta zdrapeczka mnie polubi. Szukam trzydzieści sześć, trzydzieści jeden oraz dwadzieścia pięć. To są liczby wygrywające, a moje to trzydzieści pięć nie ma, czwórki też nie ma, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć też pusto i tu mamy dwadzieścia jeden. No, na razie nie ma. Następna to szesnaście, dwadzieścia cztery. Aj, kurczę, blisko, ale jest dwadzieścia pięć, jest wygrana. No wreszcie się zdrapa może odblokowała. jedenaście i trzynaście. Tu co, piąteczek? Tak jest, jest piątka, ale jest. Także dzisiaj B B. Dzisiaj nam się fajnie tutaj udało, chociaż początek kiepski, ale mamy dwie fajne zdrapy. Neonowe siedem dało trzydzieści złotych. Także przypominam, że wkład był trzydzieści cztery, tu mamy trzydzieści, dwadzieścia pięć na elektryzującym, w elektryzującym cashu i piąteczka to mamy sześćdziesiąt i szczęśliwe linie dały trzy złote, także sześćdziesiąt trzy. Bardzo się cieszę. Super, że trzymacie kciuki. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, jeśli Wam się podobało, do komentarzy. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Yy, oczywiście jeszcze odcinek wpadnie rano, a po południu będzie premiera zdrapki starożytny, coś tam. No nie pamiętam nazwy, uciekło mi teraz, ale po dziesięć złotych, także serdecznie zapraszam. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa!